Cześć! Zaczyna się sezon na ogórki. Także nie omieszkam Wam pokazać przepisu na ogórki kiszone. Jest to przepis, który stosowała moja babcia, mama, a teraz stosuję go ja. Zaczynamy od obrania czosnku. Do wcześniej umytych słoików wrzucamy po jednym ząbku czosnku. Chyba że to jest duży czosnek, wtedy dajemy go połówkę. Następnie obieramy korzeń chrzanu i dajemy po około dwa centymetry. Następnie do słoika wrzucamy po gałązce kopru. Tajnym przepisem mojej babci są liście. Do słoika wrzucamy po około czterech do pięciu liści wiśni, jak również dodajemy po cztery pięć liści czarnej porzeczki, w zależności od wielkości liścia. Kiedy słoiki mamy już gotowe, możemy zacząć wkładać umyte ogórki. Najlepsze ogórki, które nadają się do kiszenia, mają od pięciu do ośmiu centymetrów długości. Ja niestety daję nieraz większe, ale i tak samo dobrze smakują. Pamiętajcie, że ogórki kiszone należy ciasno układać w słoiku. Naprawdę ciasno. Ogórki trzeba układać pionowo. Jeżeli mamy jeszcze miejsce u góry, no to wtedy już można je płasko, ale też staramy się ułożyć je ciasno. Pamiętajcie, że słoiki powinny być naprawdę idealnie czyste, a najlepiej wyparzone wrzątkiem. Tak samo z zakrętkami. Używamy zakrętek nieuszkodzonych i czystych. Następnie robimy zalewę do ogórków. Na jeden litr wody wrzucamy jedną łyżkę soli kamiennej i zalewamy słoik ogórków. Ten jeden litr wody z solą starcza nam na dwa i pół słoika ogórków. Kiedy słoiki już są zalane, zakręcamy je porządnie zakrętkami.
Słoiki odstawiamy do piwnicy, w ciemne miejsce i czekamy, aż się nam ukiszą. Mam nadzieję, że Wam się spodoba mój przepis. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapkę w górę i do następnego filmiku.